Witaj w przestrzeni Nawi. Przed nami nów, a zatem zapraszam na czytanie, co nowego idzie w Twoją stronę. Wago, co nowego idzie w Twoją stronę? Karty mówią, że piątka kielichów, czwórka pentakli i siódemka mieczy. To, co przychodzi teraz, prawdopodobnie nie jest łatwe, ale bardzo potrzebne. Nadchodzący czas przynosi emocjonalne oczyszczenie, uwolnienie od przeszłości i naukę stawiania granic. To lekcja zaufania, ale nie do innych, tylko do siebie. Piątka kielichów to karta, która często pojawia się, gdy dusza wciąż trzyma się żalu, straty, rozczarowania. Coś mogło się nie udać. Może relacja, może decyzja, może zaufanie zostało nadszarpnięte. W tle jest żal, a może nawet smutek, który długo nie chciał się rozpuścić. Ale ta karta przypomina, nie wszystko jest stracone. Za twoimi plecami wciąż stoją dwa kielichy, symbol tego, co możesz jeszcze odzyskać, odbudować lub odkryć na nowo. To zaproszenie, by spojrzeć nie w przeszłość, ale w przyszłość, nawet jeśli boli, jesteś już gotowa, by ruszyć dalej. Czwórka pentakli to karta, która mówi o kontroli, blokadzie, trzymaniu się tego, co znane, nawet jeśli to już nie daje szczęścia. Możliwe, że z obawy przed ponownym zranieniem zamknęłaś się emocjonalnie. Może przyzwyczaiłaś się do bezpiecznej strefy, nawet jeśli ona cię ogranicza. Ale wszechświat pokazuje, że trzymanie się tego, co nie działa, nie chroni cię. Ono tylko przedłuża stan zawieszenia. Nowa energia mówi, nie musisz nikomu nic udowadniać, masz prawo stawiać granice, masz prawo je też puszczać. Ludzie, schematy i oczekiwania. I możesz to wszystko zrobić z miłością do siebie. Na koniec siódemka mieczy. Karta, która często mówi o nieufności, unikaniu konfrontacji albo manipulacji z jednej lub drugiej strony. Może ostatnio doświadczyłaś sytuacji, w której ktoś nie był wobec ciebie szczery, a może to ty wycofałaś się, uciekłaś, nie chcąc pokazywać swoich prawdziwych emocji. Ale karta siódemki mieczy to też karta sprytu i samodzielności. Ona mówi, masz prawo dbać o siebie, masz prawo działać po cichu, jeśli tego potrzebujesz. Masz prawo się chronić, ale nie chowaj się przed światem całkowicie. To czas, by zaufać swojej inteligencji. Nie musisz wszystkim mówić o swoich planach, ale nie zapominaj, że zaufanie do siebie samej to pierwszy krok do odbudowania zaufania do życia. Wago, nowe energie, które się do ciebie zbliżają, to emocjonalne porządki, uwalnianie się z blokad i odzyskiwanie wewnętrznej wolności. To nie będzie najbardziej spektakularny czas, ale bardzo ważny, bo to czas prawdy, czas uzdrowienia. Nie musisz już dźwigać żalu, nie musisz się kurczowo trzymać czegoś, co nie daje ci szczęścia. Nie musisz udawać, że wszystko jest okej. Masz prawo robić miejsce na coś nowego, coś, co będzie autentyczne i twoje.
Dziękuję za Twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech Ci się darzy.